Mąż i jego młodsza kochanka mieli już plan przejąć dom, firmę i cały majątek schorowanej Katarzyny. Liczyli, że niepełnosprawna żona nie będzie w stanie się bronić. Nie wiedzieli tylko jednego, że pod bezradną maską kryje się kobieta, która potrafi uderzyć wtedy, gdy nikt się tego nie spodziewa. Katarzyna Wiśniewska skończyła zaledwie 45 lat, a czuła się momentami starsza od własnej babci. Jeszcze niedawno błyszczała na warszawskich salonach jako królowa kontraktów. Podpisywała umowy za miliony. Zachwycała pewnością siebie i energią. Teraz siedziała na wózku inwalidzkim w przestronnym salonie swojego domu na przedmieściach i słuchała tykania zegara, które przypominało jej, jak powoli płynie czas, gdy wszystko trzeba robić cudzymi rękami. Ale ironia losu, mruknęła do siebie, sięgając po filiżankę herbaty, którą podała jej opiekunka. Jeszcze chwila i poczuła, jak dłoń drży z bezsilnej złości. Zawsze radziła sobie sama, a dziś nie mogła nawet podnieść z podłogi spadłej gazety. W myślach wracała do czasów, gdy marzyła jedynie o tym, żeby nie chodzić głodna. Dorastała w zniszczonej kamienicy na warszawskiej Pradze. Ojca pochował rak, gdy miała ledwie 6 lat. Matka, pani Maria, harowała w kiosku ruchu od świtu do nocy, żeby starczyło choć na chleb i masło. Katarzyna wspominała słodko-gorzkie wieczory, gdy dzieliły jedną kromkę, obiecując sobie, że jeszcze będzie lepiej. Po lekcjach biegła pomagać w kiosku. Liczyła resztę, sprzedawała gazety, a przy okazji uczyła się, jak rozmawiać z ludźmi i liczyć każdy grosz. To wtedy zrodziło się w niej przekonanie, że musi polegać wyłącznie na sobie. Na początku lat 90., gdy większość sąsiadów zmieniała marki dżinsów częściej niż pracę, ona zaryzykowała wszystko. Porzuciła studia ekonomiczne po pierwszym roku i wzięła kredyt, na który normalnie nikt samotnej dwudziestolatce by nie pozwolił. Nie da rady, kiwali głowami koledzy ze szkoły. A ona w tym samym czasie sprowadzała z Niemiec pierwsze komputery do biur, zanim jeszcze słowo startup przebiło się do gazet. Pracowała po kilkanaście godzin dziennie, spała w mieszkaniu magazynie wśród kartonów i kabli, jadła bułki z serem, bo szkoda jej było złotówek na ciepły obiad. Po 5 latach miała firmę zatrudniającą 50 ludzi i kontrakty z największymi bankami. Z każdą podpisaną umową rosło jej poczucie niezależności, ale pustka w sercu też pęczniała.
Nie miała kiedy pomyśleć o rodzinie, o dzieciach. Odkładała to na później, bo przecież najpierw trzeba zbudować fundament. Kiedy zorientowała się, że przekroczyła 40, a w domu czeka na nią jedynie cisza, było już za późno na spontaniczne macierzyństwo. Przyjaciółki z liceum wysyłały zdjęcia wnucząt, a ona odpowiadała lajkiem i wznosiła kolejny toast na branżowym bankiecie. Udawała, że jej to nie obchodzi, aż pewnego wieczoru, gdy wróciła do pustej willi i zobaczyła w lustrze zmęczoną twarz, ogarnęło ją poczucie strasznego osamotnienia. Boże, co ja zrobiłam z własnym życiem? Wyszeptała, ale echo odbiło się jedynie od marmurowej posadzki. Tragedia przyszła nagle. Wypadek na obwodnicy w lutowy wieczór, śliska jezdnia, chwila nieuwagi kierowcy i potężne uderzenie. Pęknięty kręgosłup odebrał jej władzę w nogach, a wraz z nią dotychczasową tożsamość. Rehabilitanci powtarzali, że trzeba cierpliwości, ale mijały miesiące, a Katarzyna wciąż nie mogła wstać. Nauczona walki, próbowała znosić ból z godnością, lecz każda próba przesunięcia się z łóżka na wózek przypominała jej, że teraz jest zależna od obcych, od pań fizjoterapeutek i od młodego męża, który coraz częściej znikał pod pretekstem spotkań biznesowych. Siedząc przy oknie, patrzyła na ogród zasypany świeżym śniegiem i myślała o tym, ile dróg przeszła, żeby znaleźć się w miejscu, z którego nijak nie potrafi ruszyć dalej. Gęsia skórka przebiegła jej po ramionach, choć w pokoju było ciepło. Pragnęła jeszcze raz poczuć wiatr na twarzy, usłyszeć stuk obcasów na chodniku i przejść się warszawską starówką o 6:30. Tak jak dawniej, gdy wszystko wydawało się możliwe. Tymczasem pozostała jej tylko cisza i wspomnienie dźwięku silnika, który wywrócił jej życie do góry nogami. Środek pochmurnego, kwietniowego popołudnia. Katarzyna drzemała w fotelu przy oknie, kiedy nagle z głośnym chlup rozprysnęła się woda z sufitu. Serio? Teraz? Jęknęła, bo właśnie nad jej eleganckim parkietem utworzyła się mokra plama. Willa w Konstancinie była wprawdzie nowa, lecz rura w łazience na piętrze pękła akurat wtedy, gdy opiekunka wyszła po zakupy. Katarzyna zadzwoniła do znajomej firmy hydraulicznej, którą polecił jej sąsiad z naprzeciwka. Po kwadransie po 8 przy bramie zatrzymał się niebieski bus.
Z wysłużonego dostawczaka wysiadł chłopak może 20 parę wiosen, w dżinsach i roboczej kurtce, z narzędziami przewieszonymi przez ramię. Gdy podniósł głowę, Katarzyna aż poczuła ciepło na policzkach. Wysoki, szaroniebieskie oczy i ten nieśmiały uśmiech, jakby w ogóle nie zdawał sobie sprawy z własnej atrakcyjności. Przedstawił się Piotr Nowak, Złota Rączka. Rzucił jej krótkie „Dzień dobry, pani Kasiu” i już klęczał przy wilgotnym suficie, stukając w tynk. Wie pani, tu trzeba wymienić pół rury, oznajmił, strzepując tynk z włosów. Ale spokojnie, ogarniemy to dziś. Ogarniemy? Zaśmiała się lekko. Ładne słowo. Dawno nikt tak pewnie nie mówił w moim domu. Piotr uśmiechnął się szerzej. Jak się człowiek zna na robocie, to nie kombinuje, tylko robi. Przechodząc korytarzem, minął wielki portret Katarzyny z czasów, gdy odbierała nagrodę Pracodawca Roku. Zatrzymał się. Gwizdnął cicho. No nie wierzę, pani Katarzyno, ale pani tu wygląda jak pierwsza dama. Słowa zabrzmiały naturalnie, bez cienia taniutkiego podrywu. Poczuła przyjemne ukłucie w żołądku. Dawno nikt nie patrzył na nią z takim podziwem, bez pity i protekcjonalnych spojrzeń. Naprawa trwała dobre 2 godziny. Katarzyna śledziła każdy jego ruch. Sprawne dłonie, zdecydowane kroki. Przy okazji zagadywała. Skąd pan jest, Piotrze? Zapytała, opierając podbródek na dłoni. Z Gdańska. Przyjechałem do stolicy, żeby... Zawahał się. Wie pani, rozwinąć skrzydła. Tutaj niby można więcej zarobić, ale na razie robię, co wpadnie. Trzeba utrzymać mamę i młodszego brata. Otwartość brzmiała szczerze. Katarzyna wsunęła kosmyk włosów za ucho i poczuła dziwną potrzebę pomocy. Ona, kobieta, którą nazywano rekinem biznesu. I on chłopak, który przykręca rury, a jednak sprawia, że zapomina, iż nie może wstać z fotela. Gdy ostatnia nakrętka została dokręcona, nacisnął spłuczkę testowo. Wszystko działało jak trzeba. Zszedł na dół, otarł czoło rękawem. Gotowe. Jak nowa, oznajmił i podał jej paragon. W razie czego ma pani mój numer. Katarzyna podpisała w kieszonkowym terminalu, po czym, patrząc mu prosto w oczy, podsunęła banknoty o dwukrotnie wyższej wartości. Piotr zmieszał się. Nie mogę przyjąć tyle, naprawdę.
Ależ możesz, przerwała mu z uśmiechem. Za profesjonalizm się płaci. Poza tym przechyliła głowę. Lubię nagradzać ludzi, którzy ratują mój dom. Chłopak spakował narzędzia. Posłał jej jeszcze jedno ciepłe spojrzenie i wyszedł w szary, mżysty wieczór. Drzwi zamknęły się, a w willi zaległa pustka. Katarzyna przez chwilę wsłuchiwała się w echo własnego oddechu. Serce biło szybciej, jakby rozgryzło sekret, którego sama nie chciała przyznać na głos. Przez kolejne 2 dni nie potrafiła skupić się na niczym poza myślą o tym chłopaku. Piotr z Gdańska. Widziała jego rozczochrane włosy, słyszała pełen szacunku ton głosu. Jak to możliwe, że jedną rozmową sprawił, że poczuła się znów kobietą, nie pacjentką NFZ? W końcu kaprys serca zwyciężył. Zamówiła przez internet kryształowy żyrandol. Pretekst, by znów zadzwonić. Panie Piotrze, potrzebuję kogoś zaufanego do montażu, powiedziała beztrosko, gdy odebrał telefon. Słyszała, jak się uśmiecha. Przyjechał nazajutrz o 9:30 rano, z tym samym niepewnym błyskiem w oczach. Rozpakował wysoką drabinę, zerknął do góry. Cudo, ale ciężkie będzie, mruknął. Tym razem Katarzyna przyglądała się z radością. Kiedy skończył, światło roziskrzyło się setkami refleksów, a ona nagle poczuła się jak w pałacu. Zrobiła głęboki wdech. Wiesz co, Piotr? Zwróciła się do niego mniej oficjalnym tonem. Myślę, że należy ci się coś więcej niż zwykłe dziękuję. Mam ochotę na kolację w mieście. Przyjmiesz zaproszenie? Piotr zamarł z wiertarką w dłoni. Kolację? Ze mną? Spytał z niedowierzaniem. Tak, z tobą. Uśmiechnęła się przekornie. W piątek, 19:00. Zabierzesz mnie do jakiejś fajnej knajpki nad Wisłą. A jeśli nie znasz żadnej, to ja wybiorę. Chłopak odetchnął, jakby właśnie zdał trudny egzamin. Jasne, pani Kasiu, to znaczy Katarzyno. Będzie mi ogromnie miło. Poczuła, jak ciepło rozlewa się po całym ciele. Wreszcie coś, na co warto czekać. Piątkowy wieczór nadszedł szybciej, niż Katarzyna zdążyła ułożyć w głowie wszystkie a jeśli. O 19:00 równo Piotr podjechał pod willę ciemną Skodą kombi.
Wyszedł w granatowej marynarce, nerwowo wygładzał mankiet. Boże, jaki on młody, pomyślała, gdy pochylał się, by pomóc jej wsiąść. Pogoda była łaskawa. Ciepły wiatr od Wisły pachniał wiosną. Wybrał niewielkie bistro na Powiślu z tarasem i widokiem na rzekę. Kelner odsunął krzesło, Piotr bez słowa ustawił wózek przy stoliku. Czujesz się komfortowo? Spytał cicho. Kiwnęła głową, wzruszona delikatnością tego prostego gestu. Zamówiła łososia, on stek z polędwicy, butelkę czerwonego wina na odwagę. Rozmawiali o wszystkim. On o dzieciństwie w Gdańsku, ona o pierwszym imporcie komputerów na czas, gdy internet był luksusem. Co chwilę wybuchali śmiechem. O 9:30, kiedy taras opustoszał, Piotr ujął jej dłoń. Wiesz, że jesteś najodważniejszą kobietą, jaką spotkałem? Serce zamarło jej w piersi. Odwzajemniła uścisk. Po kolacji przysunął rampę i zaproponował spacer bulwarami. Srebrzyste lampy odbijały się w wodzie, a powietrze pachniało kwitnącymi kasztanami. W pewnym momencie zatrzymał wózek, uklęknął, by być na jej wysokości i bez zapowiedzi musnął ustami kącik jej warg. Ciepło rozlało się po całym ciele Katarzyny. Och, jak dawno nikt mnie tak nie pocałował, przemknęło jej przez myśl. Odwdzięczyła się delikatnym pocałunkiem, w którym było więcej wdzięczności niż namiętności, ale wystarczyło, by między nimi zapłonęła iskra. Od tej nocy każdy dzień miał swój mały rytuał. Rano bukiet tulipanów pojawiał się w kuchni. W południe przychodził SMS „Myślę o tobie”, a wieczorem Piotr zaglądał na herbatę, choć zostawał do późna, pomagając jej ćwiczyć ręce na domowej bieżni. Katarzyna, oszołomiona świeżą czułością, zaczęła patrzeć na świat jaśniej. Wyznaczała terminy spotkań biznesowych tak, by kończyły się kwadrans po 14, tuż przed jego wizytą. Przyjaciółki jednak nie podzielały entuzjazmu. Pewnego popołudnia przy szarlotce na imieninach Małgorzaty Anna pokręciła głową. Kaska, on zwęszył kasę. Gdybyś nie siedziała na fortunie, nawet by nie spojrzał. Katarzyna poczuła, jak wzbiera w niej gniew. Przecież nie każe mi przepisywać firmy na siebie. Rzuciła ostro i odjechała wózkiem, zanim popękały koleżeńskie pozory. Piotr stawał się jej azylem. Pół roku po pierwszej kolacji zabrał ją na weekend na Mazury. O zachodzie słońca, na pomoście pachnącym żywicą, klęknął znów, tym razem z pierścionkiem.
Sprawiasz, że wierzę w siebie, wyszeptał. Łzy napłynęły jej do oczu. Tak, odpowiedziała bez wahania, a echo poszło w jezioro jak kamień rzucony z rozmachem. Ślub zaplanowali na sierpień. Uroczystość w oranżerii pałacu w Wilanowie przeszła do towarzyskich kronik. Setka gości, kwartet smyczkowy, fontanna prosecco. Katarzyna w kremowej dopasowanej sukni wyglądała jak królowa na tronie, wózek udekorowany białymi różami. Piotr w grafitowym smokingu ściskał jej dłoń, przysięgając miłość, póki śmierć nas nie rozłączy. Nie brakowało szeptów, co on tu robi. Widziałeś jego zegarek? Lecz orkiestra przydusiła plotki walcem. Po podróży poślubnej, tydzień nad Adriatykiem, Piotr oficjalnie zawiesił usługi hydrauliczne, bo żona upierała się, że nie po to ma męża, by wspinał się po drabinie. Zajmował się domem, uczył się jazdy luksusowym suwem, który mu podarowała, chodził na eleganckie bankiety w jej imieniu, kiedy rezygnowała z wyjścia. Katarzyna cieszyła się, że ma u boku kogoś, kto z wdziękiem łączył rolę szofera, trenera i partnera. Z zewnątrz wyglądali na idealną parę. Ona, biznesowa ikona na konferencjach, on, czuły towarzysz, zawsze o krok za nią. Mijały 2 lata pozornie idyllicznego małżeństwa. Zdjęcia z wakacji na Instagramie ociekały szczęściem, a znajomi, nawet ci najbardziej sceptyczni, zaczęli powoli milknąć, widząc, że młody nie uciekł z pierwszą lepszą okazją. Katarzyna zasypiała każdego wieczoru z myślą, że los wreszcie oddał jej to, co odebrał na śliskiej obwodnicy. Jeszcze nie wiedziała, jak bardzo się myli. Droga z przyjęcia u przyjaciół w Wilanowie ciągnęła się wąskim, ośnieżonym odcinkiem S60. Była 1:30 w nocy. Mróz szczypał w szybę, a Piotr, rozbawiony kilkoma kieliszkami koniaku, upierał się sam prowadzić. Zostaw kluczyki, zamówię nam Bolta, prosiła Katarzyna, czując, jak miękko wymawia słowa. Och, daj spokój, kochanie. Ja to mam we krwi. Zaśmiał się, wcisnął gaz i ruszył z piskiem opon. Mgła snuła się jak mleko. Asfalt wyglądał na czysty, lecz pod cienką warstwą zalegał lód. Wystarczyła sekunda. Niespodziewany poślizg, raptowne szarpnięcie kierownicy, poduszki powietrzne eksplodujące z hukiem. SUV przeleciał przez barierkę i zarył w zaspę. Katarzyna pamiętała metaliczny zgrzyt, potem ogłuszającą ciszę.
Ocknęła się z twarzą przyciśniętą do szyby, sparaliżowana bólem. Piotr, cały i niemal trzeźwy z adrenaliny, wygramolił się przez wybite okno i zadzwonił po pomoc. W szpitalu klinicznym przy Banacha lekarz oddziału neurochirurgii poinformował bez owijania w bawełnę. Złamany kręgosłup, uszkodzony rdzeń, szanse na samodzielne chodzenie praktycznie zerowe. Katarzyna poczuła, jak serce zamarło, a potem pękło na drobne kawałki. NFZ zafundował jej rehabilitację, ale po pół roku ćwiczeń wciąż nie potrafiła poruszyć palcami u stóp. Wózek stał się codziennością. Piotr na początku sprawiał wrażenie troskliwego. Biegał między salą rehabilitacyjną a biurem, podpisywał faktury i kwiatki przynosił. Tyle, że z czasem zaczął koniecznie spędzać coraz więcej wieczorów na spotkaniach z kontrahentami. Następnie zaproponował, by tymczasowo przejął zarządzanie firmą. Skup się na swoim zdrowiu, a ja przypilnuję ludzi, przekonywał, głaszcząc ją po włosach. Podpisała pełnomocnictwo, ufając bardziej obrączce na palcu niż własnej intuicji. Miesiąc później w jej willi pojawiła się Laura Lewandowska, asystentka Piotra. Długa grzywka opadała na zielone oczy, garsonka leżała jak druga skóra. Pani Katarzyno, przyniosłam świeże umowy do parafki, świergotała. Słońce odbijało się w złotym wisiorku w kształcie serca, a Katarzyna poczuła w żołądku lodowaty skurcz, którego nie dało się zrzucić na rehabilitacyjną dietę. Z czasem dostrzegała spojrzenia, które wymieniali, kiedy myśleli, że nie patrzy. Pochylali się nad raportami, zdecydowanie za blisko, szeptali, potem wybuchali stłumionym śmiechem. Gdy w kuchni znajdowała szminkę nie w swoim odcieniu lub koszulę Piotra pachnącą damskimi perfumami, próbowała tłumaczyć to znużeniem, przypadkiem. Do dnia, gdy siedziała w oranżerii, ćwicząc mięśnie ramion na gumach i usłyszała dobiegające z gabinetu głosy. Kochanie, ona robi się podejrzliwa, syknęła Laura. Spokojnie, mam plan, mruknął Piotr. Jej fizjo zalecił kąpiele. Wystarczy chwila nieuwagi. Pomyśl, jak łatwo o nieszczęśliwy wypadek, kiedy wózek stoi za daleko, a ręce są słabe. Boże, Piotrek, naprawdę chcesz ją utopić? Zachichotała. Nie dramatyzuj. Sama mówiła, że ma dość takiego życia. Policja kupi wersję o samobójstwie. A wtedy... Przybliżył się, rozległ się pocałunek. Firma, dom, kasa. Wszystko nasze.
Słuchając, Katarzyna czuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Serce waliło jak młot, dłonie drżały, choć chłód poranka nie docierał przez szklane ściany oranżerii. Jej mąż przed chwilą wyznaczył jej datę śmierci. Ledwo zsunęła się z gum treningowych na wózek, cicho odjechała do swojego pokoju. Nie pozwolę ci, sukinsynu, wyszeptała, zaciskając palce na podłokietniku. W tej chwili dawna bezradność ustąpiła miejsca starej, biznesowej stalowości. Prędzej sama napiszę scenariusz finału, pomyślała. I już układała w głowie plan, który jeszcze tego samego wieczoru wprawiłby Piotra w błogi letarg pewności, zanim runęłoby na niego wszystko, co tak chciwie chciał posiąść. Nazajutrz, przy śniadaniu, Katarzyna wysunęła rękę z elegancką teczką. Piotrku, musimy poważnie pogadać. Serce mi podpowiada, że powinnam już pomyśleć o... Zawiesiła głos. Testamencie. Zobaczyła błysk w jego oczach. Nie chcę, żebyś kiedyś został z biurokracją, dodała z łagodnym uśmiechem. Kasiu, kochanie, nawet nie mów takich rzeczy. Rozłożył dłonie, ale słyszała, jak przyspieszył mu oddech. Spokojnie, pojutrze 10:30 przyjedzie notariusz. Przygotuje dokument, a ty tylko złożysz podpis jako świadek. Przez następne 2 dni Piotr chodził jak paw. Rechotał z Laurą przez telefon, przeglądał katalogi jachtów. Katarzyna w tym czasie umówiła dyskretnie drugiego notariusza. Napisała 2 testamenty. W pierwszym, pokazowym, cały majątek trafiał do ukochanego męża. W drugim, prawdziwym, każda złotówka szła na dom dziecka przy ulicy Korczaka w Warszawie. Oryginał powędrował do sejfu prawnika, kopia do kieszeni żakietu. Wieczorem, gdy domowa pielęgniarka skończyła dyżur, Katarzyna nalała Piotrowi burbonu, sama udając, że sączy sok. Włączyła dyskretnie dyktafon ukryty w misie z suszoną lawendą. Po trzeciej szklance męża rozwiązał się język. A wiesz, kochanie, bełkotał oparty o futrynę. Gdybyś tak zniknęła, wszystko byłoby prostsze. Firma, dom, Laura. Tak się starałem, żeby to przyspieszyć. Och, naprawdę? Mruknęła, pilnując, by głos się nie załamał. No przecież nie będę cię mordować za darmo.
Roześmiał się, stukając palcem w kryształowy kieliszek. Klik. Nagranie było gotowe. Następnego dnia, punkt 11, do salonu weszli dwaj notariusze. Piotr, przekonany, że to rutyna, podpisał swój dokument z miną triumfatora. Nie zauważył, jak drugi prawnik opuszcza dom tylnym wyjściem z właściwym testamentem. O 15 Katarzyna zadzwoniła pod 112. Proszę przyjechać. Mój mąż grozi mi śmiercią. Powiedziała spokojnie. Mam dowód dźwiękowy. Policja zjawiła się szybciej, niż zdążył wymyślić wymówkę. Puściła nagranie. Komisarz nawet nie próbował ukryć obrzydzenia. Piotr Nowak, jest pan zatrzymany pod zarzutem usiłowania zabójstwa. Usłyszał. Katarzyna patrzyła, jak zakładają mu kajdanki. Kasiu, powiedz, że to żart! Krzyczał, ale odpowiedziało mu tylko puste echo korytarza. 3 miesiące później, dzięki rekomendacji przyjaciółki lekarki, Katarzyna wylądowała w Zurychu. Prywatna klinika, najnowszy egzoszkielet, 6 godzin dziennie rehabilitacji. Bolało jak diabli, ale po 40 dniach zrobiła pierwsze 3 kroki z balkonikiem. Serce zamarło, ale w pozytywnym sensie. Śmiała się przez łzy do terapeutki. W szpitalnym ogrodzie poznała Andrzeja. O 2 lata starszy, elegancki, siwiejący mężczyzna, właściciel sieci hoteli w Alpach i wdowiec po tragicznie zmarłej żonie. Zaczęło się od wspólnej kawy o 3:30, potem codziennych spacerów. Ona na wózku, on popychał, opowiadając, jak odnawia stare pensjonaty. Kiedy pierwszy raz wstała bez pomocy, klaskał jak dziecko i krzyknął: Wiedziałem, że ci się uda. Po pół roku wrócili razem do Warszawy. Andrzej kupił kamienicę na Powiślu i urządził tam biuro fundacji Skrzydła Dzieciom, gdzie Katarzyna przekazała cały swój majątek, zgodnie z testamentem. Od tamtej pory finansowali turnusy rehabilitacyjne, szkolne stypendia i kolonie nad Mazurami. Na otwarciu pierwszego domu opieki dla nastolatków z niepełnosprawnościami Katarzyna weszła na scenę o własnych siłach, podpierając się elegancką laską. Sala zamarła, a potem eksplodowała brawami.
Nie byłoby mnie tu bez ludzi, którzy uwierzyli, że upadek to nie koniec, powiedziała drżącym głosem. Spojrzała na Andrzeja stojącego w pierwszym rzędzie. Mrugnął porozumiewawczo i ułożył dłonie w kształt serca. Ona odpowiedziała tym samym gestem. Kiedy później w półmroku kawiarni zapytał ją, czy wierzy w drugą szansę na miłość, położyła dłoń na jego dłoni. Wierzę w trzecią, nawet czwartą, szepnęła. Byle była prawdziwa. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, zostaw lajka, to dla mnie wielka motywacja do pisania kolejnych opowieści. Chcesz być na bieżąco z nowymi historiami? Kliknij subskrybuj i koniecznie wciśnij dzwoneczek, żeby nic ci nie umknęło. Dziękuję, że jesteś tu ze mną. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia w kolejnej opowieści. Love.